Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dziś w Zabezpiecz Auto nowy Hyundai Tucson. Klient przyprowadził nam samochód na montaż zabezpieczenia CANLOCK. W tym momencie zabezpieczenie to jest aktywne. Noga na hamulec. Uruchamiam silnik. Silnik pracuje, noga cały czas na hamulcu, a biegu wrzucić nie mogę. Cały czas mamy parking. Pakiet premium, więc samochód nam trąbi. Ja go w tym momencie odblokuję przy użyciu kombinacji przycisków dostępnych w samochodzie. Odblokowałem, samochód przestał trąbić i biegi nam w tym momencie normalnie wchodzą. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, możemy sobie zainstalować aplikację w telefonie. Mamy również brelok, obie te rzeczy odblokują nam CANLOCKa zaraz po włączeniu zapłonu, czyli korzystając z samochodu na co dzień, zabezpieczenie staje się bezobsługowe. Wystarczy, że mamy przy sobie tylko telefon lub brelok. CANLOCK, zabezpiecz Auto Warszawa. Zapraszamy.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.